Co miś? Ej, misiek, weź tą dupę tu. Co ty robisz? Dupę.
Halo?
Halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Oferuje pan jeszcze usługi mikołajowe na wynajęcie?
No, jeszcze jakąś tam z jedną osobę mogę zmieścić. A skąd?
No właśnie chciałem się dowiedzieć, na jakim pan terenie dokładnie działa, bo to jest napisane Reda, nie?
No, ale pan skąd dzwoni?
No ja dzwonię właśnie spod samego aquaparku. Wie pan, gdzie jest aquapark? W Redzie?
Wiem, kiedyś tam mieszkałem.
No to ja jestem właśnie okolice aquaparku Reda.
No mówię, jeszcze powinienem pana jakoś wcisnąć.
Ile pan gęga?
300 zł, tak jak w ubiegłym roku.
No nie, no przecież nie musi pan się tłumaczyć, nie? I wtedy od której godziny pan jest, do której by pan był?
Nie, to znaczy, to dzieje się tak.
No.
<clears throat> Pan wyraża chęć przyjęcia wizyty Mikołaja
Wyrażam.
i określa pan widełki czasowo, w których godzinach panu by najlepiej pasowało.
No.
Ja jutro, dokładnie jutro będę siadał i logistycznie to wszystko ujmuję, starając się dopasować wszystkim, żeby do tej pory, czwarty rok już teraz będę chodził i do tej pory jakoś tam udawało się wszystkim dopasować ten czas.
No. A.
Wiadomo, że nie można powiedzieć, że ja chciałbym o 17:30, czy o 18:00, czy o 19:00, no bo jest to nierealne. Dlatego mówię o tych widełkach czasowych. Widełki takie godzina do półtorej, widełki czasowe, żebym ja mógł, żeby po prostu nie było, że ja na przykład będę jeździł Kosakowo, Reda, Kosakowo, Reda w kółku. Wiadomo, że ci co są...
O!
Słucham?
No. Nie, nic, właśnie mówię, słucham, no. No.
No i jaką godzinę pan by chciał, powie pan najpierw.
No nie wiem właśnie.
Znaczy się widełki oczywiście.
No nie wiem właśnie tak. No nie wiem, no kurczę, no. Wiadomo, że to...
No to pan powinien wiedzieć.
No bo to, ale pan mówi o Wigilii, czy o kiedy?
Ja mówię o Wigilii.
A, o Wigilii, no to wiadomo, że najlepiej tak przystępnie, nie?
O której?
Nie wiem, 22, 23.
Słucham? O tej porze to już nie ma Wigilii. O tej porze ja już śpię w domu.
Znaczy nie, <laughs> ale właśnie, a bo właśnie na początku panu nie powiedziałem, bo to właśnie nie... Bo pan pewnie głównie jest zamawiany dla dzieci.
I u nas tak jak...
No i o co chodzi dalej?
No i u nas też będą dzieci normalnie, bo będziemy siedzieli pewnie do 22, 23. Ale też wiadomo, tam będą starsi i tak dalej, będziemy sobie siedzieć, biesiadować. Żeby pan po prostu do nas przyjechał, jakby taki starszy druh i normalnie tam wódeczki się z nami napił i tak dalej, godzinka i do domu, nie?
Nie. Ja samochodem przyjeżdżam, wręczam
Ale nie, właśnie nie, ale nie, właśnie chodzi o to, że pan nie musi pić alkoholu, tylko że po prostu pan będzie z nami siedział, żeby przy stole, nie? Żeby goście wiedzieli, że pan z nami siedzi i też te dzieciaki, nie?
No dobrze, no ale nie o tej porze, miły panie. Ja dłużej jak między godziną 15 a 20 to nie jeżdżę.
A 21 gdzieś?
Nie, to już za późno.
A mogę się zapytać, dlaczego, a mogę się właśnie dopytać, dlaczego za późno?
Ja mówię... Jak dlaczego?
No czemu na przykład 21?
No bo jest to za... No bo jeżeli, powiedzmy, ostatnią wizytę będę miał o 19:30, no to nie będę błądził półtorej godziny i przyjeżdżam jeszcze na 21.
No.
O 21, ja od 20 to już siedzę z rodziną.
Chłopie, ale my ci dopłacimy, nie wiem, te dwie stówki nawet więcej, przyjedziesz na 21 i będziesz zadowolony. No kurde, no to też tak przesadzasz moim zdaniem, nie?
No niestety, o 21 wizyt nie.
Ja, no to dobra, na 20 przyjedź. Dostaniesz te 200 zł więcej i tyle, no Jezu. Narzekasz, kurde, pajacujesz w tym stroju Mikołaja, frajera z siebie robisz i jeszcze nie chcesz przyjechać.
Frajera to <laughs> poszukaj chłopie w rodzinie.
No nie, no dobra, może teraz przesadziłem, nie? Ale wiesz, o co chodzi.
No raczej.
No to przepraszam, ale wiesz, o co chodzi. Że po prostu tutaj z nami tak, wiesz, przy stole, żeby taki klimat świąteczny.
Ja rozumiem, no oczywiście, no ale klimat świąteczny może być i o godzinie 18, 19, 19:30, a niekoniecznie o 21 czy o 20. Ja po prostu jutro będę...
No tak, ale...
No, słucham.
No ale wiesz, że na przykład dzieciaki idą spać tam między, wiesz, 19, 20, to wiesz, oni akurat jak będą się kładli spać, to Mikołaj z nami będzie siedział przy stole, nie? Ty już tam nawet nie musisz pić, tylko żebyś tak siedział w tym stroju.
Moja wizyta trwa 15 do 20 minut.
Dobra, przyjedź na 20, kurde, dostaniesz podwyżkę i tyle.
Ale to nie jest, to tak nie działa.
O, mówię, na którą godzinę to tak nie działa, no kurde, no wiesz, o co chodzi.
Momencik. O której
Nie dziw się, że ja się też denerwuję.
No ale przecież przed chwilą tłumaczyłem. Najpierw jest tak, jest wpłacenie zadatku i jutro otrzymuje się godzinę,
No to wpłac. No. No.
o której będzie wizyta. A najpierw ustala się te widełki, o których mówiłem, czyli takie godziny do półtorej, że od tej do tej chciałbym, żeby Mikołaj się pojawił.
Ja, i co ty za 15 minut 300 zł weźmiesz?
No oczywiście.
Chłopie, no to by... No bez urazy, no ale kurde, dam ci nawet te 500 zł, ale posiedź z nami godzinę przy tym stole.
Nie ma takiej opcji.
To chłopie, no to pakuj się i szukaj innych frajerów.
No, <laughs> nie narzekam na brak zleceń. Pozdrawiam.
Z tego co słyszę, to narzekasz, bo negocjujesz ze mną kwotę. O. Czekajcie, jeszcze raz zadzwonię. <laughs> Jeszcze raz zadzwonię. <laughs> Ale mi się siku chce, widzowie.
Odbieram ostatni telefon, bo 22 już jest. Słucham.
No słuchaj mnie, no wiem, że może trochę przesadzam, no ale kurde, no oferuję ci większe pieniądze, a ty jeszcze narzekasz i nie chcesz przyjechać. To jest dla mnie przesada, nie?
15-20 minut trwa wizyta, nikt nie grymasi, a ty zaczynasz grymasić, chłopie. No kurde, no to...
No ja grymaszę.
<laughs>
No ja wiesz dlaczego grymaszę? Bo po głosie słyszę, że jesteś młody, a nie stary. Ja oczekuję Mikołaja z grubym brzuchem i że był alkoholikiem, a ty nie dość, że nie chlejesz, bo jesteś szczupły i jeszcze chcesz za 15 minut 300 zł. Wypierdalasz.
Dobrze, dobrze. Jest tyle Mikołajów do wynajęcia. Na pewno znajdziesz takiego, który zgodzi się siedzieć.
No i dobrze. Wystawiam ci negatywną opinię, żebyś się nie obraził.
Pozdrawiam.
Pozdrawiam. Dobrej nocy. Widzowie, idę siku, bo nie wytrzymam. Naprawdę, widzowie. Muszę iść siku. I co, teraz ja pójdę siku i znowu ucieknie z 300 osób? No nie, no kurde. Ja nie